Podczas wizyty w regionie warto zatrzymać się w jednym z lokalnych hoteli, które zapewniają komfort i gościnność. Hotel Badura w Wadowicach to elegancki obiekt z nowoczesnymi udogodnieniami, idealny na relaks po całym dniu zwiedzania. Hotel Młyn Jacka w Jaroszowicach oferuje nie tylko wygodne pokoje, ale również wyjątkowe spa, gdzie można zregenerować siły. Dla tych, którzy szukają miejsca pełnego uroku i tradycji, hotel z widokiem na Dinolandię będzie doskonałym wyborem. A jeśli marzycie o wypoczynku w górskim klimacie, Hotel and Spa Kocierz w Targanicach to miejsce, gdzie natura spotyka się z luksusem.